No i witam wszystkich bardzo serdecznie w ostatnim odcinku z kwalifikacji do Mistrzostw Świata 2026. Tak prezentuje się tabela, my zajmujemy drugie miejsce, no ale mamy mecz mniej od Hiszpanii, która już skończyła swoje eliminacje. Oni mają 18 punktów, my 16. Jeżeli uda nam się wygrać z Armenią na wyjeździe, z Armenią, która ma zaledwie jeden punkt, no to Polska już na 100% będzie grać w przyszłorocznych Mistrzostwach Świata, zaś Hiszpania będzie musiała męczyć się w barażach. No i ja osobiście nie chciałem w tych barażach uczestniczyć, no bo to są baraże, tutaj w nich wiele może się wydarzyć, zważając na to, co zrobili Włosi w eliminacjach do Kataru 2022. No i umówmy się tak, że jeżeli uda mi się awansować bezpośrednio, no to zostawiacie łapę w górę, no chyba że chcecie zostawić ją już teraz, no to nie będę jakoś bardzo rozczarowany, a teraz przechodzimy do samego spotkania. Ostatnia prosta w drodze na Mundial w 2026 roku. Polacy mają okazję, aby po 90 minutach meczu z Armenią na wyjeździe zająć pierwsze miejsce, czyli spełnić scenariusz, który przed rozpoczęciem eliminacji, zważając na to, że w grupie mamy Hiszpanów, był nierealny, ale teraz mamy okazję wykorzystać błędy aktualnego mistrza Europy i awansować bezpośrednio na mundial. Jak mogliśmy zobaczyć przed chwilą, Armenia po 7 spotkaniach ma zaledwie jeden punkt. Armenia jest ewidentnym outsiderem naszej grupy kwalifikacyjnej. Armenia w tym ostatnim spotkaniu gra no już praktycznie o nic. Nie mogą zająć nawet przedostatniego miejsca, które oczywiście nic im w ostatecznym rozrachunku nie daje. Gospodarze w tym spotkaniu będą grać o honor, będą grać o to, aby odzyskać dobry swój obraz w oczach najwierniejszych kibiców. My zaś walczymy o to, aby dokonać może nie niemożliwego, ale po meczu z Hiszpanią w Madrycie czegoś naprawdę fajnego w tych kwalifikacjach. Drągowski w obronie, Karbownik, Dawidowicz, Bednarek, Gumny w obronie, przed nimi Żurkowski, linia pomocy wyżej, Szymański, Zieliński, Moder, Kamiński, no i na ataku Karol Świderski, Piotr Zieliński z opaską kapitana, Piotr Zieliński, który w tych kwalifikacjach nastrzelał kilka bramek. Być może w tym meczu również poprawi swój dorobek strzelecki. My oczywiście tego mu życzymy. Polacy rozpoczynają, Moder do Kamińskiego. Kamiński jest już na skrzydle. Rozpędza się. Co zrobi młody skrzydłowy reprezentacji Polski? Próba podania do Jakuba Modera.
Ale ta sztuka nie wyszła. Armenia, tutaj już mocne podanie do Briasco, ale niecelne. Gumny bez problemu przejmuje Kamiński do Modera. Moder komu zdecyduje się podać, tu już jest na dole Piotr Zieliński. To był ciekawy strzał, tylko musiał być uderzony troszeczkę mocniej, troszeczkę mniej w środek bramki, ale tu już Karbownik do Modera. Wycofanie do Szymona Żurkowskiego, on też potrafi uderzyć, ale tym razem podaje do Jakuba Modera, no i Polska w 9. minucie stała przed naprawdę dogodną sytuacją, aby wyjść na prowadzenie w tym spotkaniu relatywnie szybko, no ale jeszcze na pierwszą bramkę Polaków będziemy musieli poczekać. Już Szymon Żurkowski czai się, aby odebrać piłkę. Zelarajan, ależ teraz ładnie to zrobił Zelarajan, podanie do środka do Udo, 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 uderzenie! Na szczęście obok słupka, no ale Armenia zdołała nas troszeczkę postraszyć i pokazała, że no będą walczyć. Gdyby strzał był celniejszy, no to Bartłomiej Drągowski miałby spory problem, aby obronić strzał. Podanie do Michała Karbownika, Karbownik tu już do Piotra Zielińskiego. Piotr Zieliński świetnie utrzymuje się przy piłce, wyminął zawodnika ormiańskiego Karol Świderski, wycofanie delikatne, odegranie do Szymona Żurkowskiego, ten znów do Świderskiego, ale tutaj świetną piłkę dostał Moder, czy był spalony? Chyba nie, dokładnie sędzia nic nie sygnalizuje, no i Jakub Moder z bramką otwierającą to spotkanie. 16 minuta, no takim rywalom jak Armenia strzelenie pierwszej bramki jest najcięższe, bo towarzyszy piłkarzom drużyny lepszej, w tym przypadku reprezentacji Polski, ta presja, że no muszą wpakować w końcu tą bramkę, no ale Moder świetnie pokazał się do podania, nie był za bardzo pilnowany, no i bez problemów pokonał ormiańskiego golkipera Jakub Moder. To już jest jego czwarta bramka w tych kwalifikacjach. Dobrze, że zobaczyliśmy tą bramkę, tak jak mówię, no ta presja być może troszeczkę zeszła, no wiadomo, że my jesteśmy drużyną lepszą, jednak no meczu u siebie w Warszawie Armenia w pierwszych minutach nam troszeczkę sprawiała problemu za sprawą tego, którego można było przed chwilą widzieć przy piłce, Briasco, on jest bardzo zwinny, ma dobrą technikę, ale to już Gumny no niestety stracił jednego z piłkarza Armenii. Zelarajan, wycofanie, Jakub Moder blokuje i to jeszcze nie koniec. Uwaga! Bartłomiej Drągowski, 22 minuta, pierwszy celny strzał Ormian. No i oni pokazują, będziemy walczyć, no nie będziemy chłopcami do bicia. 22 minuta, rzut rożny dla gospodarzy. Być może poczuli troszeczkę krwi, uwaga, Briasco! Uderzenie tam, bodajże ta piłka Odbiła się od Karbownika, który stał przy słupku. No dobrze wyskoczył, na nasze szczęście Karbownik dobrze wybił tą piłkę, no bo Bartłomiej Drągowski miałby szansę i można powiedzieć, no, że nie obroniłby tego uderzenia, gdyby nie było asysty Karbownika, no ale wykonanie tego rzutu rożnego już zdecydowanie gorsze. No i teraz Kuba Kamiński, komu zdecyduje się poddać? Do Szymańskiego. No niestety tam troszeczkę zabrakło siły w tym podaniu. Uwaga, Armenia w natarciu. Dawidowicz walczy, Briasko jest już na wysokości pola karnego, ale dobrze w defensywie Michał Karbownik i kolejny rzut rożny dla reprezentacji Armenii. 40. minuta, już raz Armenia pokazała, że potrafi bić te rzuty rożne. Kamiński, Świderski przejmuje piłkę, no i czy zobaczymy jakąś kontrę? Nie, Moder zwolnił, Moder uspokoił, wycofanie do Gumnego, Gumny, ależ teraz świetny pas do Kamińskiego, jest już w polu karnym, Kamiński uderzenie, ale obok słupka Zelarayana. No i była to ciekawa okazja na to, aby podwyższyć prowadzenie, no bo teraz wygrywamy 1-0, ale Armenia cały czas próbuje nas kąsać. Wznawiamy zmagania z ostatniego meczu kwalifikacyjnego do Mistrzostw Świata 2026. Armenia przegrywa u siebie z Polską 1-0 po bramce Jakuba Modera, no ale po tej straconej bramce wydaje mi się, że Armenia troszeczkę bardziej zmotywowana, stara się nam jakoś przerwać. <clears throat> Uwaga, blisko Zelarayan, blisko niego Gumny, wycofanie, Udo, Zelarayan i podanie do środka do Briasko, Briasko, ależ to teraz łatwo zrobił, Drągowski broni, Drągowski po raz drugi, ależ ta druga połowa się dla nas nie najlepiej rozpoczyna. Dobrze, że świetnymi interwencjami popisał się nasz bramkarz, bo tutaj już na spokojnie mogliśmy stracić bramkę. Cóż tutaj się dzieje? Armenia walczy, Armenia chce nam wydrzeć te zwycięstwo. Na pewno liczą na to Hiszpanie, którzy po kilku straconych punktach zajmują obecnie drugie miejsce, ale znowu zrobiło się gorąco, ależ Armenia nam tutaj sprawia problemy, ależ Armenia walczy. Znów Zieliński, no powinniśmy troszeczkę pograć tą piłką. Odegranie do Sebastiana Szymańskiego, ten do Piotra Zielińskiego, wycofanie do Jakuba Modera, no i to już jest dublet naszego pomocnika, no naprawdę fajna akcja naszych piłkarzy. Jesteśmy zdecydowanie bardziej skuteczni niż Armenia, przynajmniej w tym możemy widzieć jakieś pozytywy, no bo Po tej straconej pierwszej bramce Armenia naprawdę była kilkukrotnie blisko do tego, aby wyrównać w tym spotkaniu. Nasze szczęście, dobre wycofanie Piotra Zielińskiego. Świetne uderzenie Jakuba Modera. No i mamy bramkę na 2-0. 75. minuta, rzut z autu na wysokości naszego pola karnego. Trzeba tutaj uważać, aby nie zrobić jakiejś dziury. Zelarayan, uwaga, dośrodkowanie, powinien to zbić Robert Gumny, tak też się dzieje. No i Kamiński. Kamiński, ależ świetny pas do Kamila Jóźwiaka, który przed chwilą zameldował się na boisku. Kamil Jóźwiak, ajajaj, blisko było trzeciej bramki, uderzał na dalszy słupek, to było dosyć przewidywalne, no ale wydaje się, że no, gdyby ten strzał był bardziej dokładny, no to Belarayan i tak by został pokonany. 88. minuta. Wydaje się, że nic nie może już nam odebrać awansu na Mundial w 2026 roku. Widzimy, że jeszcze leży i cierpi jeden z ormiańskich piłkarzy. Ale uwaga, no fajnie by było, jakbyśmy nie stracili tej bramki. Adamian, zgranie, chciał poszukać jakiegoś błędu naszych piłkarzy. Bielik, dobre podanie do Slisza, nie było spalonego. Slisz może już na 100% zamknąć to spotkanie. Tak też się dzieje. Slisz, który zameldował się 15 minut temu na boisku, dostał naprawdę, naprawdę świetne podanie od Krystiana Bielika, no i wykorzystał szansę, która mu się nadarzyła. Wygrywamy z Armenią, to już wiemy na 100%. Prawdopodobnie 3-0, no zostało bardzo, bardzo mało czasu i jeszcze coś, co wiemy na 100%, to to, że w przyszłym roku Polska będzie grać na stadionach amerykańskich, meksykańskich i kanadyjskich w Mistrzostwach Świata w 2026 roku. Jest to niewątpliwie sukces, że dostajemy się już na trzeci mundial z rzędu. No i koniec, sędzia praktycznie od razu kończy spotkanie. Wygrywamy 3-0 po dwóch bramkach Jakuba Modera i tej ostatniej Slisza już doliczonym czasie gry. Naprawdę fajnie wyglądała gra naszej reprezentacji. No i cóż, pozostaje nam czekać, z kim zmierzymy się w grupie. Pozostaje nam czekać, kto zostanie powołany na ten wielki turniej i pozostaje nam czekać na pierwszy gwizdek sędziego w meczu Polski. No i co, kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o kwalifikacje do mundialu. Dosyć szczęśliwe, no bo jednak przegraliśmy z Hiszpanią w Madrycie 4-1, w Warszawie zremisowaliśmy, z Hiszpanią nie wygraliśmy, no ale mieliśmy takie szczęście.
Że aktualny mistrz Europy 3 razy bodajże się potknął. Także no trzeba się z tego cieszyć, że wychodzimy z pierwszego miejsca, no bo jednak granie w barażach jest dosyć ryzykowne, no bo trzeba rozegrać, no nie wiem jak w przypadku tego moda, ale trzeba rozegrać jeden albo dwa mecze, które decydują o tym, czy jedzie się na najważniejszą imprezę reprezentacyjną, jeżeli chodzi o piłkę nożną. A tymczasem ja dziękuję wam za uwagę, pewnie zrobię sobie delikatną przerwę, 2-3 dni. Wlecą prawdopodobnie dwa odcinki, w którym jednym pokażę wam, do jakiej grupy trafiliśmy, jak ogólnie wygląda cały turniej oraz pokażę wam powołania na Mundial w 2026 roku, a potem już sam turniej. Ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że słyszymy się już za niedługo. Do zobaczenia, cześć i pa.